Nie będzie walki Murański-Najman. To już oficjalne. Walka, która z pewnością rozsadziłaby internet, jednak się nie odbędzie. Jacek Murański, który aktualnie przeżywa eksplozję swojej popularności, z pewnością niedługo wejdzie do oktagonu. Po Fame M M A, kiedy jego syn Mateusz debiutował w sportach walki, mój tato Jacek również zgłosił chęć wejścia do oktagonu. Niestety, żaden z włodarzy Fame M M A potencjału rodziny Murańskich nie zauważył i dlatego nie podpisano z nimi kontraktu, ani nie zapowiedziano walki z ich udziałem. Tego błędu nie popełnił jednak Marcin Najman, który przytomnie poprowadził konflikt z Murańskim i zaprosił do walki pana Jacka, serwując nam dymy stulecia. Nie dość, że byłoby to fenomenalne zestawienie, to jeszcze w ciekawej formule. Bez rękawic, bez sędziego, last man standing. Jak zapewniał pan Jacek, takie walki są dozwolone w niektórych stanach U S A. Postanowili przenieść to na polskie poletko. Niestety lub stety, na gali F E N, w której ponownie oglądaliśmy Mateusza Murańskiego, jego rodzice, a zwłaszcza pan Jacek, rozpętali kilka widowiskowych zadym. Tata Murański musiał być na pełnej czujce, nigdy nie wiedział, skąd zaatakują kolejni wrogowie. Gdziekolwiek się pojawiali, tam wywoływali zamieszanie i na to uwagę zwrócił Paweł Jóźwiak, prezes Fenu. Już w pierwszych wywiadach po gali zapowiedział, że Jacek Murański jest wart dużo więcej niż proponowany przez Najmana sto tysięcy złotych. Stary Muran wyceniony został na pół miliona polskich złotówek i takie warunki postawił na dzisiejszym spotkaniu z Marcinem Najmanem. Negocjacji nie było, a organizacji El Testosterona, czyli V I P M M A, na lepsze warunki nie stać, o czym na swoich mediach społecznościowych poinformował Marcin Najman.
Moi drodzy, krótko i na temat. Dzisiaj moi przedstawiciele z M M A V I P pojechali podpisać kontrakt ze Starym Murańskim na walkę ze mną. Ale nastąpiło klasyczne obsranie zbroi i tej walki po prostu nie będzie. A teraz powiem wam e, szczegóły. Jakiś czas temu, gdy stwierdziłem, że nazwisko Murański to na dzisiaj w Polsce największa obelga i zdania nie zmieniam, bo tak jest, Stary Murański się do mnie zaczął pruć. Znaczy zaczęli się już pruć wcześniej, po tym jak jego synek e, nie potrafił się na żadnej imprezie, na której był, zachować. Natomiast to już do tego nie ma co wracać. Zaproponowałem mu e, gażę w wysokości stu tysięcy złotych, z czego pięćdziesiąt mógł dostać dzisiaj do ręki, pięćdziesiąt mogło być dzisiaj zdeponowane u, u notariusza. On te warunki finansowe wcześniej przyjął, natomiast dał swoje warunki, takie jak gołe pięści, walka longiem, miało nie być sędziego w oktagonie. Ja na to wszystko się zgodziłem. Ja na wszystkie jego warunki się zgodziłem. On twierdził, że że ta kasa nie jest dla niego najważniejsza. Natomiast to, co oni dzisiaj z tym szubą i tym całym swoim sztabem e, odpowiedzieli, no to to jest tylko i wyłącznie jakby zagrywka, która ma na celu, aby do tej walki ze mną nie doszło i fen po prostu chce go zatrzymać u siebie. No więc wygląda to tak, że chcieli pięćset jeden tysięcy za tą walkę, co jest oczywiście kwotą dla Murańskiego niebotyczną, niemożliwą do tego, żeby mu taką garzę zapłacić, bo on po prostu na to najzwyczajniej w świecie nie zasługuje. To, to, jest, to, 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 to by był grzech. Natomiast z tego, co mówił, to chyba nie, nie o kasę mu chodziło. Ja rozumiem, że w związku z tym, że ja ten temat już kończę i już do niego nie będę wracał, no to tylko mogę mu doradzić, to niech teraz ci Jóźwiak da to pięćdziesiąt tysięcy w gotówce i niech to Jóźwiak ci e, zdeponuje kolejne pięćdziesiąt u notariusza, bo u nas już jest ten temat zamknięty. Pozdrawiam, cześć.
Tak jak wspominałem, to, że Jacka Murańskiego zobaczymy w klatce, jest już pewne. Pytanie tylko kiedy i z kim. Należy zrozumieć aspekt finansowy takiego wydarzenia i to, że każdy chce wynieść z walki jak najwięcej kasy. Niestety konflikt interesów na linii Najman-Jóźwiak, czyli V I P M M A i fen, z pewnością sprawi, że ani Marcin Najman nie będzie skory do walki na fen, ani Paweł Jóźwiak nie odpuści zawodnika, jakim jest Jacek Murański. Jak myślisz, czy panowie dogadają się jakoś i jednak dojdzie do walki Najman-Murański? A jeśli nie, to z kim w oktagonie chcielibyście zobaczyć pana Jacka? Zostaw komentarz i łapkę w górę. Cześć!